2 marca 2025, a my wypływamy ze Świnoujścia. No, promy stoją, między innymi Gryf. Gryf, kapitan przyjaciel, a mój synek przecież szef kuchni, największy. O, tam następny prom, a tu też. Tak. Tak to. A tutaj zmiana promów. Wpłynęliśmy tutaj tunelem, <laughs> a wypływamy promem. Promem. Tak to wygląda Świnoujście. Dzisiaj 3 stopnie, a ile na tej kij to kormoranów, to zaraza przecież, cholerstwo zżera wszystkie rybki to zżera trochę. Tu byliśmy kiedyś na trzecim roku Państwowej Szkoły Morskiej w namiotach. Wojsko zaliczaliśmy. Ostatni kawałek naszego nauczania w wojsku. Epsilon, ahoj, Gryf. Gryf stoi. Zaraz zadzwonimy do kapitana, pozdrowimy go. Nie wiem, czy jest akurat na tej zmianie. O, tu nasz samochodzik, Grażynka. Prawda. Pogoda nieciekawa. Wczoraj było ładnie, pięknie. Dzisiaj cienko. Wypływamy do domu. No, oczywiście po drodze Międzyzdroje, po drodze Pobierowo, jak zwykle i Kamień Pomorski, gdzie spotkamy naszego przyjaciela Pająka, czyli Jurka Byczkowskiego. Jak zwykle robimy taką rundę i wtedy odwiedzamy Jurka w Kamieniu, a tu, no i tam, o kochani, tam 5 lat, po tam, tam, o tam, to jest pilotóweczka, na której kiedyś tam właśnie pracowałem 5 lat. 5 lat pilotaż. To 1000 statków w ciągu 5 lat, tam i z powrotem. 1000 statków prowadziłem, wyprowadzałem. Tak, tak to było. Tak to było i się skończyło. Teraz spokojnie. A wtedy dzień i noc. Praca, ciężka praca. No i nasz kochany port, gdzie tu oczywiście wielokrotnie cumowałem. Wielokrotnie wpływałem do Świnoujścia i do Szczecina. Ahoj, marynarze! Ahoj, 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 kochana!